Sukienka hiszpanka. Poszukaj odpowiedni wykrój na sukienkę typu hiszpanka. Może to być forma z P D F u lub z gazety. Jeżeli potrafisz, możesz oczywiście zrobić własną konstrukcję. Taką sukienkę możesz uzyskać również przemodelowując formę bluzki typu raglan. Następnie wykrój wszystkie części na sukienkę z tkaniny. Nie zapomnij również o podszewce. Jeżeli tkanina jest mocno przeźroczysta, podszewkę wykrój na całą sukienkę. Jeżeli nie jest mocno przeźroczysta, możesz wykroić podszewkę tylko na dół spódniczki. Przed przystąpieniem do szycia wyreguluj odpowiednio overlock oraz inne maszyny, na których będziesz szyć sukienkę. Zeszyj teraz boki podszewki oraz obrzuć jej dół. Teraz w kolejności zszyj boki w dole spódnicy, obrzuć dół spódnicy. Możesz również obrzucić w talii, jeżeli widzisz, że tkanina jest mocno strzępiąca. Następnie obrzuć boki bluzki. Pamiętaj, żeby boki przykładać równo do siebie, wówczas będą poprawnie zszyte. Obrzuć również dekolt przy bluzce. Następnie zszyj rękawki. Obrzuć również dół rękawa.
Pamiętaj, że w międzyczasie trzeba wszystkie szwy zaprasować na tył. Teraz możesz wszyć rękawek do bluzki. Szyjemy zawsze po rękawie, dlatego że lepiej układają się wszystkie podkroje. Jeżeli nie masz jeszcze wprawy, możesz przypiąć sobie szpilkami lub przyfastrygować. Łuki muszą do siebie pasować, czyli podkrój pachy rękawa oraz podkrój pachy bluzki muszą być idealnie dopasowane. Jeżeli wszystko pasuje, możesz teraz przystąpić do zszywania na maszynie. Pamiętaj, nie, nie spiesz się, ponieważ łuki mo- można bardzo szybko ściąć i zdeformują one kształt podkroju pachy. Teraz możesz podwinąć dół w sukience. Ponieważ moja sukienka jest z półkoła, będę podwijała ją na szerokość obrzucenia na jeden milimetr od brzegu. Stębnuję po prawej stronie sukienki. Pamiętaj, żeby nie naciągać nic przy szyciu.
Teraz będziemy wszywać gumkę do spódnicy. Ponieważ moja spódnica jest w talii szersza niż bluzka, dlatego muszę najpierw przyszyć gumę do talii w spódnicy. Obwód gumy musi być taki sam jak moja talia. Wyznacz punkty styczne w spódniczce oraz w gumce. Ułatwią one bardzo przyszywanie gumy oraz będą umożliwiały równomierne umarszczenie całej tkaniny. Przypnij wszystkie punkty styczne do siebie. Przyszywając gumkę do spódnicy, rozciągaj tylko gumkę, a nie spódnicę. Pilnuj również, żeby gumka była równo z brzegiem talii od spódnicy. Dzięki punktom stycznym moja spódniczka jest równo umarszczona. Teraz zajmiemy się górą sukienki. Podwiń rękawki według tej samej zasady, jaką podwijałaś dół sukienki. Ponieważ moja sukienka będzie wykończona u góry riuszką, dlatego ten fragment materiału mam węższy niż wasza falbanka, którą będziecie przyszywać.
Zasady szycia riuszki oraz falbanki są takie same, dlatego możecie korzystać z tej instrukcji szycia. Pamiętaj, i tu musisz zastosować punkty styczne w gumce oraz w falbance bądź riuszce. Tak równomiernie umarszczoną riuszkę bądź falbankę możesz teraz przyszyć do dekoltu. Również pamiętaj, że i tu musisz wyznaczyć punkty styczne zarówno w falbance, jak i w dekolcie. Nie rozciągaj dekoltu, tylko gumkę. Jeżeli szyjesz bluzeczkę wykończoną riuszką, to przestempnuj teraz po gumie, żeby nie wywijała się nam na zewnątrz. Jeżeli przyszywasz falbanę, nie musisz tego robić. Falbankę możesz wykończyć lamówką.
Tak wygląda wykończona góra sukienki. Teraz mogę przystąpić do przyszywania jej do dołu. Uszytą wcześniej spódnicę z gumą przypinam do góry, do bluzki, według punk- punktów stycznych i całość zszywam razem. W talii mam równo umarszczoną zarówno górę sukienki, jak i dół sukienki. Teraz mogę przystąpić już do przyszywania podszewki. Obrzucony dół podszewki podwiń tak samo, jak podwijałaś sukienkę. Pamiętaj, że podszewka musi być z dwa centymetry krótsza od spódniczki, żeby nam nie wystawała. Następnie przyszyj halkę z podszewki do spódnicy w talii. Przyszyj ją w ten sposób, żeby szwy w talii były umieszczone w środku między podszewką a spódnicą. Czyli zaglądając od środka do sukienki, szwy w talii będą zakryte, będą umieszczone między podszewką a sukienką. Jest to bardzo estetyczne wykończenie, a tym samym nie będzie nam podrażniało talii. Gotową sukienkę przymierz, jeżeli wszystko pasuje, możesz ją wyprasować. Wyprasowaną sukienkę oczywiście zakładamy i ruszamy na spacer. Po więcej szczegółów.